Czego potrzebujesz?
Ten datapad należał do jednego z najemników ścigających Archanioła. Ty miałaś być następna.
Pokaż. Ciekawe. Wyjaśni mi ktoś, jak taka informacja pozostała niezauważona?
Zajmę się tym.
Dziękuję za ostrzeżenie, Shepard. Będę musiała zrobić porządki w swojej organizacji.
Na pewno dobrze wiesz, co dzieje się na Omedze.
Wszystko, co warto wiedzieć. Ale zwykle nie wyjawiam tego za darmo. Informacja to władza. Poznanie plotek to żaden problem. Przejdź się zaułkami. Postaw kolejkę jednemu z najemników albo pogadaj z jakąś zabawiaczką. To świetne przewodniczki. Nie marnuj mojego czasu.
Opowiedz mi, jak się tutaj ustawiłaś.
Do tych informacji mają dostęp nieliczni. Mam wielu przyjaciół i wrogów, których trzymam bliżej lub dalej. Ty nie należysz ani do jednych, ani do drugich. Zobaczymy, czy się przydasz. Krótko mówiąc, nie twoja sprawa.
Jedna rewizja i od razu do rzeczy? Zwykle ludzie chcą dowiedzieć się więcej na mój temat.
Twoją śmierć zepchnięto na dalszy plan, ale nie była tajemnicą. Musiałam się upewnić, że to naprawdę ty. Mogłeś być kimkolwiek. Czymkolwiek. Z czasem się okaże, czego potrzebujesz. Mnie to ciekawi, ale Omega macie gdzieś.
Może jeszcze tu wrócę.
Może tu będę.